Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, w studiu witam Tomasza Trelę, posła Nowej Lewicy. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie pośle, czy chcecie deprawować dzieci od września? Tak uważa episkopat. Ja tylko przypomnę fragment listu. Drodzy rodzice, przyszłość waszych dzieci jest w waszych rękach. Pamiętajcie, że jesteście odpowiedzialni za ich prawidłowe wychowanie. Nie wolno wam zgodzić się na systemową deprawację waszych dzieci.
Jeżeli episkopat mówi tak, to na pewno jest odwrotnie, bo jak panowie, którzy przynajmniej w sposób legalny, taki formalny, nie mają dzieci, chcą uczyć rodziców o wychowaniu dzieci, to rodzic podejmuje decyzję i mówi pani o nowym przedmiocie edukacja zdrowotna. Ja byłem zwolennikiem od samego początku, jak i cała lewica, że to powinien być przedmiot obowiązkowy. No, ostatecznie stanęło na tym, że on jest do wyboru i decyzji rodziców, bo tam naprawdę nie ma nic złego. Ja wiem, że episkopat, wiem, że prawica i skrajna prawica widzi tam tylko kwestie związane z seksem. To już zostawiam bez komentarza, ale tam jest wiele innych bardzo ciekawych, dobrych rozwiązań, jeżeli chodzi o zdrowe nawyki żywieniowe, jeżeli chodzi o edukację żywieniową. Wiemy, że walczymy z otyłością wśród dzieci i młodzieży i taki przedmiot ma pomóc, a to rodzic ostatecznie zdecyduje.
To jak, panie pośle, chcecie przekonać rodziców, by nie wypisywali dzieci z tych zajęć, Skoro nie udało się przekonać nawet własnego koalicjanta, mówię o Polskim Stronnictwie Ludowym.
Znaczy, wie pani, to nie chodzi o przekonywanie rodziców, to chodzi o to, żeby nie.
No głos PSL-u zadecydował w tym wypadku.
To chodzi o to, żeby informować rodziców, o czym jest ten przedmiot, ale to będą robili dyrektorzy szkół, to będą robić nauczyciele. Ja to robię, korzystając z okazji, z uprzejmości, że zostałem dzisiaj do państwa zaproszeni. Natomiast no, ja w sumienia i decyzje rodziców wchodził nie będę. Ja będę chciał, żeby moja córka na takie zajęcia chodziła. Mam dużo znajomych, przyjaciół, którzy z tego przedmiotu dzieci nie będą wypisywać, ale są pewnie tacy rodzice i będą tacy rodzice, którzy wypiszą. No na tym polega wolność i decyzja rodziców, ale na pewno nic nie jest w tym złego. Ja zresztą jutro wstępnie mam zaplanowane z panem przewodniczącym Krzysztofem Makowskim, radnym Rady Miejskiej w Łodzi, konferencję prasową w Łodzi. Będziemy mówić o tym przedmiocie, będziemy mówić o korzyściach z wprowadzenia tego przedmiotu. To naprawdę nie jest nic złego. Ale jeszcze raz, jak słyszę episkopat, jak słyszę księży, którzy nie mają żadnego, albo przynajmniej nie powinni mieć żadnego doświadczenia w wychowaniu dzieci, no to jestem dość przerażony.
Były minister edukacji chwali bardzo to stanowisko episkopatu, pisze brawo i oczywiście publikuje gotowy już dokument dla rodziców do wypełnienia, by łatwiej było wypisać dzieci.
No, to tym bardziej jak Przemysław Czarnek mówi o tym, że brawo dla episkopatu, to trzeba mieć mocno wyostrzone zmysły, żeby zapoznać się, czym jest ta edukacja zdrowotna, bo jeszcze raz, edukacja zdrowotna to nie tylko informacja o aspektach seksualnych, o seksie, tylko wiele, wiele innych rzeczy, między innymi o tym, o czym wcześniej powiedziałem. Będziemy informować, będziemy o tym mówić. Wierzę w zdrowy rozsądek rodziców, ale pewnie znajdą się przypadki, gdzie te dzieci będą wypisywane.
Panie pośle, 2 czy 3 dni temu prezydent Nawrocki wysłał taki specjalny list do prezydenta Ukrainy. Napisał: Polska jako bliski sąsiad i sojusznik Ukrainy stoi u boku waszego narodu w tym trudnym czasie. Wspieramy waszą niezłomność, wytrwałość i odwagę, które są świadectwem siły ducha i głębokiego patriotyzmu. Co pan sobie wtedy pomyślał?
Znaczy, wie pani, ja na razie po tych 20 dniach prezydentury Karola Nawrockiego wiem jedno. Prezydent Nawrocki jest politycznym oszustem. Dlatego, że oszukał obywateli, mówiąc, że zrobi wszystko, żeby prąd był tańszy, a ustawę o zamrożonych cenach energii zawetował. Teraz przytacza pani słowa listu, które świadczyłyby o człowieku, który wspiera Ukrainę, wspiera naród ukraiński i pomaga, a wczoraj zawetował ustawę o pomocy dla obywateli Ukrainy. Mam wrażenie, że Karol Nawrocki absolutnie nie wie, co zrobił, bo on myślał, że ustawa dotyczy tylko świadczenia 800+ dla dzieci ukraińskich, a ta ustawa ma wiele, wiele gorszych reperkusji, jak chociażby kłopot z zatrudnieniem, legalnym zatrudnieniem obywateli Ukrainy, którzy pracują na rzecz Polski, na rzecz naszej gospodarki i dla naszych przedsiębiorców, a tych obywateli jest prawie milion. Ci ludzie na bazie weta prezydenckiego od 1 października mogą nie móc pójść do pracy. To jest branża gastronomiczno-hotelarska, to jest branża budowlana, to jest branża transportowa. Bez tych ludzi, to też trzeba sobie powiedzieć wprost, niektóre polskie firmy poupadają. A jeżeli chodzi o 800+, to ja nie wiem, gdzie jest wrażliwość pana Karola Nawrockiego, skoro on chce odebrać 800+ dla dzieci, które są na przykład z mamą z Ukrainy w Polsce. Ta mama nie pracuje, bo jest trójka, dwójka, czwórka dzieci, opiekuje się tymi dziećmi w naszym kraju, bo uciekła przed latającymi kulami, a jej mąż jest na froncie, jest w Ukrainie, albo jej mąż pracuje na przykład, ale nie w Polsce, tylko w innym kraju. To jest totalnie nieprzemyślana sprawa.
Jeżeli chodzi o 800+, to był to przecież postulat Rafała Trzaskowskiego.
Znaczy, no wie pani, no Rafał Trzaskowski nie był kandydatem Lewicy. Ja to dzisiaj mogę powiedzieć z wielką satysfakcją. To nigdy nie był postulat Lewicy, żeby dzielić dzieci na lepsze, gorsze. Ty jesteś z rodziny, która pracuje, a ty jesteś z rodziny, która nie pracuje, to ty dostaniesz, a ty nie dostaniesz, bo to są pieniądze na i dla dzieci, na to, żeby je wychowywać, żeby miały lepsze warunki do edukacji i tak dalej, i tak dalej. Tym bardziej, że my wprowadziliśmy już taką zasadę, że 800 plus jest tylko dla tych dzieci, które podejmują naukę w szkołach. I tego nie zrobił PiS. Ja przypomnę, PiS wprowadził 800 plus dla dzieci z Ukrainy, dla każdych, bez wyjątku, bez warunków, bez niczego. To my ten system uszczelniamy. Natomiast ja jeszcze raz zachodzę w głowę. Co ma dzisiaj powiedzieć taka mama, która jest z czwórką dzieci ukraińskich i co ona od 1 października nie dostanie 800 plus, bo tak wymyślił Karol Nawrocki, bo chce się podlizać, przypodobać tym radykałom z skrajnej prawicy, z Konfederacji, nawet od Grzegorza Brauna. To jest naprawdę totalnie nieodpowiedzialne. Wie pani,
Kancelaria prezydenta napisała, że nie zgadzamy się na preferencyjne traktowanie obywateli innych państw względem obywateli Rzeczpospolitej, ale do końca września, czyli do końca obowiązujących dziś przepisów, pozostało 30 parę dni, panie pośle. I co zrobić z tym fantem?
przygotować projekt ustawy rządowy. Ta informacja jest z wczoraj. Ja, o ile mam więcej wiedzy na temat ustawy mrożącej ceny energii, bo pan minister Motyka pracuje nad tym rozwiązaniem, to myślę, że w tej sprawie będzie podobnie. Ja nie wierzę w te projekty prezydenckie, dlatego że, wie pani, prezydent pomylił dwie rzeczy.
Podpisana ustawa, którą ma na biurku do podpisu, to jest prawo, które wchodzi w życie niemalże natychmiast. A projekt ustawy, który zgłasza prezydent, to jest rozpoczęcie drogi legislacyjnej. Ten projekt musi być poddany konsultacjom zgodnie z przepisami prawa, musi wejść do Sejmu, musi przejść przez komisję, wyjść z Sejmu, wejść do Senatu i dopiero trafić na biurko prezydenta. Nie rządzi się, panie prezydencie, projektami ustaw. To nie jest pana podstawowa kompetencja i pana podstawowa rola. Na razie zachowuje się pan jak taki amatorski bokser, który na oślep wali wetami. Może któreś wejdzie, może któreś trafi do pana elektoratu.
Napisał pan prezydent drogi prąd, tania woda.
To ja napisałem.
No właśnie.
Tak. Nie, bo powiedział pan napisał pan prezydent.
Pan napisał, prezydent.
Tak, nie, a prezydent. Tak, oczywiście, że tak, dlatego że tak to dzisiaj wygląda po tych 20 dniach.
A może trzeba było rozgraniczyć, panie pośle, osobno, w osobnych ustawach zawrzeć przepisy dotyczące wiatraków, a w osobnych przepisach pozostałe.
Tylko wie pani, że to jest, ze sobą ściśle powiązane, dlatego że my docelowo, pozyskując energię z wiatru, chcemy doprowadzić, żeby nie trzeba było mrozić cen prądu, żeby cena prądu była na umiarkowanym, dostępnym poziomie dla obywateli. My musimy mieć miks energetyczny, energetykę z wiatru i energetykę z atomu. Elektrownia atomowa duża jest i będzie budowana. Energii z wiatru jest coraz więcej, ale cały czas za mało, bo potencjał jest zdecydowanie większy.
To będzie ten tani prąd dla Polaków, czy nie?
Nie, znaczy ja dzisiaj mogę uspokoić, że do końca roku podwyżek cen prądu nie będzie. Ustawa właściwa będzie przygotowana, ale my nie odpuścimy jako koalicja 15 października i nie poddamy się, jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii, bo to, co robi Karol Nawrocki, jest szkodliwe dla Polski, dla polskich obywateli i w perspektywie lat i dekad może doprowadzić, że będziemy mieli najtańszy, najdroższy prąd na świecie.
Już mamy, prawie.
No w Europie mamy najdroższy, na świecie jeszcze nie, ale to jest naprawdę bardzo niepokojące, jak przez te 20 dni Karol Nawrocki sprawuje swoją funkcję, bo robi krzywdę Polsce, obywatelom naszego kraju i reputacji Polski, bo na razie byliśmy znani z tego, że pomagaliśmy, wspieraliśmy, a teraz jesteśmy znani z tego, że blokujemy i wetujemy. To jest bardzo zły sygnał.
Prezydent Nawrocki ma oczywiście inne zdanie i uważa, że robi to dla Polaków. Dziękuję bardzo. Tomasz Trela, poseł Nowej Lewicy.
Dziękuję bardzo.